Witam serdecznie w kolejnym filmiku. W tym filmiku pokażę Wam, jak dobić wody do systemu zamkniętego, do, do, do zamkniętego układu systemu ogrzewania. Mamy tutaj piec Junkers i słuchajcie, właśnie sobie odpowietrzyłem wszystkie kaloryfery przed zimą, no i ciśnienie momentalnie spadło na barometrze, tak? Musimy mieć to minimum, minimum jeden bar. Więc udajemy się do całych tam yy, złącz od tyłu. Ja akurat mam to w garażu, więc idziemy do garażu. I oto wszystkie złącza. Czyli tak, wiadomo, że zapewne zauważymy wiele różnych zaworów i człowiek nie wie, który to jest od yy, właśnie zamkniętego układu. Więc zawsze się robi, słuchajcie, na, yy, na danym, to akurat jest wężyk elastyczny i zawsze mamy dwa zawory dla zabezpieczenia. Żeby ktoś sobie nie pomyślał, a coś tu jest otwarte, znaczy zamknięte, to ja to otworzę. I w tym momencie już by woda szła do pieca, no i mogłoby tam narobić szkód. Także otworzenie jednego zaworu, zaworu nic nam nie da. Mamy od razu drugi zawór. Więc otwieramy oba zawory naraz. Tylko uwaga, nie wolno dobijać wody, kiedy piec jest rozgrzany, bo wówczas tam na wymienniku ciepła on może pęknąć po prostu, gdy nagle pójdzie zimna woda. No ja mam piec jeszcze w ogóle nie włączony. Otwieram drugi zawór i, znaczy pierwszy i teraz drugi. I woda już sobie leci. Oczywiście najlepiej, żeby ktoś z tamtej strony teraz kontrolował. No mi nie jest w stanie nikt pomóc, więc będę sprawdzał co chwilę. Że troszeczkę dobiłem i popatrzmy, co tam jest. No troszeczkę poszło, ale jeszcze nie ma jeden. Czyli wracamy do garażu. Ok, i ciśnienie jest troszeczkę więcej jak jeden i to już nam spokojnie wystarczy. Pamiętajmy, że absolutnie nie pompujemy do dwóch, gdyż jak piec będzie grzał, no to wiadomo, że ciśnienie od temperatury w układzie wzrośnie. Także wtedy by przekroczyło dwójkę i zawór bezpieczeństwa będzie pewnie musiałby wyrzucać ciśnienie do kanalizacji. Także spokojnie jest tam jakieś jeden przecinek jeden i on sobie wzrośnie. Jak będą mrozy, to pewnie jakieś półtorej, półtorej bara. Dzięki. Trzymajcie się.